Moi drodzy, Suzuki Ignis z silnikiem M trzynaście A trafił do mojego warsztatu na sprawdzenie, ewentualna regulacja luzów zaworowych oraz wymianę tam dwóch pasków osprzętu. Ale klientka, która użytkuje tym samochodem, jest świeżym kierowcą. Jej pierwszym samochodem jest ten piękny Suzuki Ignis. Klientka przyjechała i się skarżyła, że podczas ruszania, podczas jazdy samochodem szarpie, silnikiem szarpie. Też potrafi silnik zgasnąć. Trafiła do mnie. Moi drodzy, wykonałem korektę luzów zaworowych, wyczyściłem przepustnicę, wymieniłem świece zapłonowe, które już były totalnie wyeksploatowane. Zrobiłem także kilka różnych punktów, które wymagały dopieszczenia, naprawy. Między innymi światła stop nie było, winą był czujnik, który jest umieszczony na pedale hamulca. Teraz przydałoby się przejechać tym samochodem, zobaczyć, jak się zbiera, czy podczas ruszania jest wszystko ok, czy silnikiem nie szarpie, czy ma prawidłową moc. Moi drodzy, klientka, do tego świeży kierowca, który nie zna, nie ma znajomości silnika M trzynaście A, nie wie, jak ten Ignis z tym silnikiem powinien się poruszać, jak powinien jeździć, jak powinien się zachowywać. Więc ja wsiądę, przejadę się tym samochodem na zimnym, na ciepłym, zobaczę, czy jest wszystko ok. Jeżeli będzie wszystko ok, z czystym sumieniem będę mógł wydać taki samochód. Zapraszam, jedźcie ze mną. Wsiadamy do Ignisa, jedziemy na próbną jazdę. Zobaczymy, jak się zachowuje, czy silnik chodzi prawidłowo, czy układ przeniesienia napędu chodzi prawidłowo, układ kierowniczy, czy hamulce są sprawne. No, można to wszystko zaobserwować, zbadać podczas jazdy. Ktoś doświadczony, człowiek, który robi na co dzień takie modele, to na pewno wyczuje jakąś nieprawidłowość. Ignisami jeździłem bardzo często. Silnik M trzynaście A także bardzo dobrze znam, skrzynię biegów też, więc jeżeli tym autem jeździ początkujący kierowca, więc ma prawo nie znać jazdy tym samochodem, więc też za bardzo nie może wiedzieć, czy wszystko jest ok, czy na przykład coś szwankuje i wymaga jakiegoś dopieszczenia. Więc wsiadamy, po wykonanej obsłudze jedziemy się przejechać. Posprawdzamy podstawy. Moi drodzy, hamowanie z większej prędkości. Zobaczymy, czy samochód równomiernie hamuje. Na stacji kontroli pojazdów podczas badania rejestracyjnego, badania technicznego oczywiście powinni to sprawdzić, ale ja się podpisuję pod zleceniem, pod wykonaną usługą. Ja osobiście muszę się przejechać i zobaczyć, moi drodzy. Tutaj pierwszy ruch, ruszenie tym samochodem, nie widzę żadnych jakichś problemów.
Ruszył mi bardzo pięknie. Pojedziemy na drogę szybkiego ruchu, zobaczymy, jak chodzą biegi, czy samochód przyspiesza, w jaki sposób przyspiesza. Oczywiście to nie jest demon prędkości M trzynaście A, no ale jakieś podstawy muszą być zachowane, więc jedziemy. Bądźcie ze mną, moi drodzy. Zobaczymy, żeby pani mogła bezpiecznie wsiąść po mojej usłudze i będzie wiedziała, jak powinien chodzić Ignis, pracować, jeździć, jeżeli rzeczywiście mechanik stwierdził, że jest wszystko ok, jest książkowo, nie ma się do czego doczepić. Możemy podczas jazdy oczywiście sobie zaobserwować, czy samochodem nam ściąga w którąś ze stron, czy kierownica jest prosto. Tego nie sprawdzimy na podnośniku, moi drodzy. Więc tutaj możemy wychwycić bardzo dużo rzeczy, nieprawidłowości. Na razie Ignis spisuje się prawidłowo, ale to wiadomo, przejedźmy się, wrzućmy każdy bieg i dopiero wtedy możemy mówić o konkretach, o sukcesie, o prawidłowym użytkowaniu samochodu. Czwarty bieg zarzucony. Oczywiście słucham teraz też łożysk, bo nie ukrywamy, yy, silnikowi towarzyszy skrzynia pięciobiegowa, która no, w której potrafią po prostu wysiąść łożyska. Remontowałem niejedną taką skrzynię, więc teraz przy takiej jeździe jak najbardziej możemy odsłuchać, czy nic nie huczy, czy przypadkiem łożyska w skrzyni biegów się nie kończą i możemy szybko temu zaradzić, naprawić te łożyska, żeby nie doszło do jakichś większych uszkodzeń. Piąty bieg, sześćdziesiąt na godzinę, dwa tysiące obrotów. Ignis zachowuje się naprawdę super, pięknie. Yy, naprawdę lubię, lubię Ignisy, lubię Ignisy. Jest to samochód troszkę wyższy. Powiem Wam, że stan techniczny tego Ignisa jest też naprawdę zadowalający. Podwozie jest zakonserwowane. No, zbiornik paliwa, delikatny nalot rdzy, a dobrze wiemy, że w tych Ignisach po prostu silniki korodują, jeżeli nie były zabezpieczone. Oczywiście występują nowe zbiorniki w sprzedaży, ale szkoda, że ktoś nie psiknął tego zbiornika. Zrobił zabezpieczenie podwozia, ale o zbiorniku niestety zapomniał. Jesteśmy w tunelu, ograniczenie pięćdziesiąt na godzinę, więc tutaj za bardzo szaleć nie możemy.
Ale oczywiście staram się sprawdzić wszystko, co mogę, zredukować na niższy bieg, zobaczyć, jak on przyspiesza, czy nie szarpie, czy nie kanguruje, czy nie ma jakichś podskoków, przerw w zapłonie. Na razie naprawdę przyzwoicie jedzie, osiemdziesiąt na godzinę, trzy tysiące obrotów, piąteczka, sprzęgło też dobrze chodzi, płynne przerzucanie biegów, płynne dodawanie gazu. Tutaj jeszcze mamy sterowanie gazu na linkę, ale na razie jest wszystko pięknie. Też możemy zobaczyć, jak on się zachowuje oczywiście na zakrętach, jak działają amortyzatory, czy nam po prostu nie rzuca na zakrętach, samochód w czasie jazdy nie pływa. Na razie się trzyma drogi, jest wszystko na razie ok, w najlepszym porządku, silnik cichy, układ wydechowy cichutki, nie słychać, żeby coś pierdziało. No naprawdę przyjemnie się jedzie. Dawno nie jeździłem Ignisem, ale często miałem przyjemność. Jutro na stanowisku też Suzuki Ignis będzie wymiana amortyzatorów, więc może coś się uda nagrać. Może czegoś Was tam nauczę. Będziemy wymieniać amortyzatory. A, przepraszam, będziemy demontować amortyzatory, ale będziemy wymieniać sprężyny, ponieważ są pęknięte na ostatnich zwojach. Też taki standard Suzuki. Oczywiście wymienimy też od razu łożyska MacPhersonów i podpory mocowania amortyzatorów. Mam nadzieję, że nagram jutro odcinek. Zobaczymy. Powiem Wam, że się dobrze zbiera, silnik się nagrzał. Piąty bieg wrzucony. Jest na razie wszystko pięknie, przyzwoicie, super. Kierownica prosto, samochodem nie rzuca na prawo, lewo, trzyma się drogi. Zaraz Wam pokażę drogę. Testujemy Ignisa dalej, jedziemy sobie przed siebie. Możemy w czasie jazdy też wykonać jakiś manewr w lewo, w prawo, zobaczyć, czy nie będzie żadnej podgłośnionej pracy. Wtedy możemy też w jakimś stopniu wykluczyć łożyska kół, maksymalne skręty, takie jak na rondzie, mocniejsze zakręty, to możemy też wykluczyć przeguby, czy nam nie strzela nic po prostu. To jest napęd na przednią oś. Oczywiście też się zdarzają napędy na cztery koła, w Ignisie oczywiście. Moi drodzy, nie mam żadnych uwag co do pracy Suzuki Ignisa. Jedzie bardzo pięknie, dobrze przyspiesza, płynnie się zmienia biegi, nie ma problemów ze sprzęgłem, z gazem. Temperatura silnika prawidłowa. Jutro jeszcze na zimnym silniku po prostu odpalę, zobaczę, czy odpala dobrze, też zrobię próbną jazdę jeszcze na zimnym silniku i wydam spokojnie Ignisa. Teraz mam nadzieję, że jeszcze gdzieś się załapię na jakiegoś pączka.
I będę świętować tłusty czwartek. Wy się za bardzo nie objadajcie. Trzymajcie się, pozdrawiam, zapraszam na następny odcinek już wkrótce. Hej!